Ewolucja. Czyli z jednego gatunku powstaje drugi całkiem inny. Z jakiejś małpy powstał człowiek. Tak twierdził Darwin. Tylko nigdy nie znaleźliśmy brakującego ogniwa. To jest hasło w darwinizmie.
Oto jest por lateksowy. A teraz będzie plemnik. Pan podtrzyma przez chwilkę. Uwaga, to jest por lateksowy. Teraz ja się przebieram za plemnika. Będę miał ogonek na głowie. I uwaga, taki plemnik do takiego prezerwatywy podchodzi i widzi taki por i robi tak. Ziuch! Przeleciał, mamy ciążę. Jeszcze raz. Ziuch, leci plemnik, przeleciał, mamy ciążę. A, a zobaczmy, jak wygląda wirus, który nas obdarza AIDS-em. Pan pokaże. Proporcjonalnie. Ja jestem plemnik, a to jest wirus, który powoduje AIDS, śmiertelną chorobę. No i teraz proszę bardzo. Siuch! AIDS przeleciał. Z zamkniętymi oczami przeleciał. Proszę bardzo. Przeleciał. Ile chce, tyle leci.
Proszę pana, teoria ewolucji jest troszkę na wyrost nazywana teorią. To jest hipoteza. Nie ma żadnego dowodu na poparcie. Na przykład, jak pan biologów odpyta, nie znaleźliśmy żadnej mutacji pozytywnej. Mutacje są tylko negatywne, czyli kolejne pokolenie, jakiś błąd genetyczny i rozwałka gatunku na gorsze. Natomiast nie znaleźliśmy żadnej mutacji pozytywnej, czyli takiego potwierdzenia, że pod naporem środowiska następują mutacje, które wywołują postęp i ostatecznie gdzieś tam nowy gatunek. Przez tyle lat żadnego dowodu. To jest słaba teoria naukowa. Z naukowego punktu widzenia e, nie daje się dowieść. Jest hipotezą i po tylu latach trzeba by ją zdyskwalifikować. Natomiast kreacjonizm jest koncepcją sensowną. W momencie, kiedy uderza we mnie konkretna choroba prawdziwa, już nie szczepionka, część mojego systemu immunologicznego jest zajęta produkcją pustych nabojów, niepotrzebnych w danej chwili organizmowi. I w związku z tym przeciwko prawdziwej grypie, na którą się nie zaszczepiłem, mój organizm nie jest w stanie zainwestować całych swoich mocy przerobowych systemu immunologicznego, bo część tych mocy jest zajęta przez całą plejadę szczepionek, których sobie nawtykałem.
Panie, zupełna niezgoda.
Zgoda czy nie?
Nie tylko, że niezgoda, to co pan mówi, to są pana spekulacje myślowe, nie oparte na żadnej wiedzy, nie na, oparte na żadnych faktach.
A skąd pan profesor może wiedzieć, że nie oparte na żadnej wiedzy?
No bo ja widzę, co pan mówi. No bo słyszę, to, są, to co pan mówi, to są tylko...
To są też spekulacje, panie profesorze. A, a skąd pan wie, że ja nie jestem wykształconym medykiem?
Moje nie są spekulacje.
Umysł prawaka jest niesamowity. Możesz dać prawakowi tysiąc książek. Możesz wysłać prawaka w podróż dookoła świata, wszak podróże kształcą. Ale finalnie i tak jedyne co uzyskasz, to taki sam dzban, tylko że nieco bardziej elokwentny i znający więcej anegdotek. Cejrowski w ogólnym zarysie nie różni się niczym od przeciętnego pięćdziesięciolatka z Podlasia. To personifikacja chłopskiego rozumu, tylko że ma złote usta i nieco charyzmy. Zanurzmy się w tej ciemnocie. Poznajmy świat człowieka, który sam siebie nazywa ciemnogrodzianinem i który faktom się nie kłania. Najpierw o ewolucji. Wojtek z przyczyn religijnych odrzuca tę teorię, chociaż sam Kościół nie ma już do niej żadnych wątów. Powtarza przy tym typowe głupoty z elementarza kreacjonisty, które jest w stanie obalić nawet czwórkowy uczeń liceum specjalnego. Weźmy najpierw ten rzekomy brak mutacji pozytywnych. Bakterie uodparniają się na antybiotyki, to jest przykład pozytywnej mutacji. Albo spójrzcie na tego gościa, to krępak na brzozak. Słynie on nie tylko z tego, że jest mądrzejszy od Cejrowskiego. Jest on przykładem zjawiska melanizmu przemysłowego. W dziewiętnastym wieku przemysł mocno zanieczyszczał powietrze. Spowodowało to, że jasne porosty na drzewach zaczęły obumierać. Przez to kora drzew stawała się ciemniejsza. Nasz motyl miał wtedy jasne barwy i zaczął być na takich ciemnych drzewach mocno widoczny. Stawał się łatwym łupem dla drapieżników. Co na to krępak? Krępak rozwinął mutację, dzięki której stał się ciemniejszy i jego kamuflaż działał lepiej. A obecnie z powodu poprawy stanu środowiska zachodzi proces odwrotny. Krępak znowu jaśnieje. Ale co ja o motylach i bakteriach? U ludzi też zaobserwowano pozytywne mutacje. siedemdziesiąt procent dorosłych ludzi na świecie nie może trawić laktozy, a w Europie tylko pięć procent. Populacje, które wcześniej udomowiły bydło, rozwinęły tolerancję na laktozę. Zawdzięczamy to mutacji w genie M C pięć sześć, która to mutacja wystąpiła parę tysięcy lat temu. Dzięki temu możemy pić mleko. Występują też mutacje chroniące ludzi przed malarią, mutacje zwiększające gęstość kości, czy mutacje zapewniające zdolność widzenia większej ilości barw. A co do ogniw pośrednich, to Wojtek ewidentnie na biologii rysował kutasy na ławce zamiast słuchać się facetki. Naukowcy znaleźli setki ogniw pośrednich łączących różne gatunki zwierząt. Oczywiście dotyczy to też samych ludzi. Australopitek, Homo habilis, Homo erectus, Marian Kowalski to tylko niektóre z ogniw pośrednich łączących współczesnego człowieka z jego małpim praprzodkiem. To może teraz o kondomach. Wojtek w swoim szalecie pod tytułem W C Kwadrans powielał prawacki mit z lat dziewięćdziesiątych o porach w prezerwatywach. Rzekomo w gumkach mają być tak duże pory, że wirus H I V albo plemnik bez problemu się prześlizgują. Aż głupio się czuję prostując takie brednie, ale okej. Prezerwatywy są skuteczne. Jeśli chodzi o ciążę, to ich skuteczność w przypadku bezbłędnego użycia wynosi dziewięćdziesiąt osiem procent. I tu nie chodzi o pojedynczy stosunek, tylko o regularne współżycie przez rok. Używasz idealnie prezerwatyw, to masz tylko dwa procent ryzyka wpadki. Jest to skuteczność tylko dwa razy niższa od tabletek hormonalnych z samym progesteronem.
A jeśli chodzi o AIDS, to na przykład według British Association of Sexual Health kondomy mają prawie sto procent skuteczności w przypadku idealnego użycia. Oczywiście ideały nie istnieją i można się też spotkać z niższymi oszacowaniami, ale nikt rozsądny nie kwestionuje tego, że kondomy robią świetną robotę w zapobieganiu zarażeniom H I V. Przejdźmy do szczepionek. Cejrowski jak klasyczny szur jest antyszczepem. Puściłem na początku kuriozalny wywiad, w którym mówił coś o szczepionkach osłabiających odporność. No więc nie, szczepionki nie obniżają odporności. Jest to brednia, którą Wojtek musiał przeczytać na jakimś szuroblogasku. Układu immunologicznego nie można przeciążyć. W przypadku szczepionek podajemy dzieciom unieczynnione wirusy lub tylko ich fragmenty. Organizm radzi sobie z tym bez problemu. W dwa tysiące osiemnastym roku w Journal of the American Medical Association opublikowano badanie na dziewięciuset czterdziestu czterech dzieciach poniżej czwartego roku życia. Wydzielono dwie grupy dzieci. Te, które zachorowały na chorobę, przed którą nie chronią szczepionki, oraz te, które nie zachorowały. Porównano ilość antygenów, które dzieci z obu grup przyjęły w szczepionkach. Gdyby teza Cejrowskiego była poprawna, to ilość antygenów powinna korelować z zachorowalnością na inne choroby. Jednak nie. Ilość antygenów w obu grupach była podobna. Antygeny ze szczepionek zatem nie zwiększają ryzyka zachorowalności na inne choroby. Oczywiście to nie jedyny antyszczepionkowy wyskok Wojciecha. Wojciech wprost twierdzi, że szczepionki zabijają i w znaczącym procencie zawierają trucizny. On sam się nigdy nie szczepi i nie ma nawet sraczki. Jeśli kiedyś zachorujesz na jakąś egzotyczną chorobę, to być może Cejrowski ją przywiózł z egzotycznych wojaży. Szury zwykle wyznają brednie w pakiecie. Jeśli ktoś jest antyszczepem, to na ogół jest też anty pięć Gistą. No i tak dokładnie jest w przypadku Wojtka. W wywiadzie dla Radia Wnet wypowiedział się na temat technologii pięć G i były tam takie kwiatki.
I teraz Bangladesz i Indie. Może dlatego nie ma zachorowań, że pięć G nie ma. Otóż wyszukałem, że y, przebywanie w pobliżu pięć G daje bardzo podobne objawy do korony, bo się gotuje w nas woda, a płuca to jest taki worek luźny, taka torba z Biedronki plastikowa, y, którą bardzo trudno jest załamać, zawalić, zniszczyć. Inne organy są odporniejsze. Jak walniesz w serce pięścią, to potrafisz obudzić pacjenta, któremu serce stanęło, a serce nie pęka od tego walnięcia. Natomiast to samo zrobione w płucach powoduje kompletną degrengoladę. No więc pięć G, bardzo intensywna technologia. Może dlatego nie ma <laughs> fali w Indiach i Bangladeszu, że nie mają pięć G. pięć G to jest fala tam mikrometry jakieś zamiast milimetrów i ona tamta była a ta jest jakby miał obraz, to pokazał jakoś inaczej. Tutaj muszę wymyślać dźwięki dla państwa. I ta fala potrafi tak zagotować, potrząsnąć, zagotować wodą w komórkach, potrząsnąć tymi membranami komórkowymi, że niszczy człowieka.
Koronawirus to tak naprawdę oddziaływanie pięć G. Co z tego, że w wielu krajach nie ma masztów pięć G, a choroba działa tam w najlepsze. Wojtek zresztą nawet teraz nie używa telefonów komórkowych. Twierdzi, że emitują one mikrofale takie same jak kuchenka mikrofalowa. Że za pomocą trzech telefonów komórkowych można uprażyć ziarna kukurydzy i to samo telefon robi z naszymi mózgami. Z tą kukurydzą to faktycznie jest taki filmik w internecie, ale jest on fejkiem, który wypuściła firma produkująca zestawy słuchawkowe do komórek, które rzekomo chronią przed złym oddziaływaniem telefonów komórkowych. Wojtek twierdzi też, że nie ma to sobie zaprzątać głowy technologią pięć G. Powinniśmy fabrycznie zapisać cały internet na komórce.
Zamiast szybszego dostępu z sieci, że se ściągnę film czy ściągnę książkę, moglibyśmy pójść w kierunku nie pięć G, tylko diesla, który pozwoli mieć wszystkie filmy zawsze w komórce. Nie muszę wtedy tyle ściągać, tylko już fabrycznie mam. I dopiero jak otwieram ten film, to muszę gdzieś zapłacić trzy grosze.
Jednak bądźmy łagodni, jak to powiedział pewien wielki Polak o żółtej facjacie. Nauka to skomplikowane rzeczy i nie ma co wymagać od konserwatysty, by rozumiał jej meandry. Żywiołem prawaka jest religia. Zobaczmy zatem, co ciekawego Wojtek ma do powiedzenia na temat religii. Wojtek jest oryginalnym katolikiem. W wywiadzie dla serwisu idziemy kropka p l stwierdził, że rozumie Stary Testament, natomiast Nowy Testament do niego nie przemawia i go nudzi. Wojtek mówi, że lubi, kiedy Bóg mu wprost czegoś zabrania lub nakazuje, jak ojciec. Starotestamentowy Bóg jest jedną z największych męd w mitologii Zachodu, więc osobiście bałbym się człowieka, który ma takich idoli. Religijność Cejrowskiego jest jednocześnie okrutna i sucha jak jego pięty, ale też przaśno-buraczana. Wojtek wierzy we wszystkie możliwe gusła typowe dla niepiśmiennego gminu. Nosi ze sobą olejek egzorcyzmowany i używa go, kiedy zbliża się do niego ktoś parający się czarami, wróżka. W książce Rio Anaconda pisze o szamanie, który wysysa choroby z ludzi i serio wierzy w jego moce, ostrzega innych przed takimi czarownikami. Kiedy w dwa tysiące siedemnastym w sierpniu przeszły przez Polskę nawałnice, Cejrowski przytoczył obserwację swojego stryja. Jego stryj powiedział, że tam, gdzie stała na posesji kapliczka, tam wicher nie uderzał. Wojtek zauważył, że tam, gdzie ludzie się modlą i zapraszają księży, tam nie było rozpierduchy. Wojtek nie zadaje się z innowiercami, ponieważ to, cytuję, niebezpieczne duchowo. W dwa tysiące dwunastym nakręcił program o buddyzmie. Stwierdził tam, że w buddyzmie czci się i oswaja demony, że Dalaj Lama modli się do Lucyfera. Buddyzm jest według niego religią okultystyczną i nie ma sensu tam się modlić w kościołach, no bo nie ma do kogo. A co jeśli chodzi o Kościół jako instytucję? Wojtek oczywiście twierdzi, że winnymi pedofilii w kościele są geje. W końcu kler rzadko bierze się za dziewczynki i na pewno nie ma to związku z tym, że ministranci to raczej chłopcy. Cejrowski powiela mit o gejach jako szczególnie skłonnych do molestowania dzieci. Omówiłem tę bzdurę w odcinku o bosaku. Geje nie molestują częściej dzieci. Cejrowski ogólnie bagatelizuje problem pedofilii w kościele, no bo w innych zawodach też zdarzają się pedofile i to nawet częściej. Na pewno nie ma to związku z tym, że pedofile w kościele są systemowo chronieni.
Ale Cejrowski nie tylko krytykuje, ma też realne rozwiązania problemu kościelnej pedofilii. W jednym wywiadzie stwierdził, że księża powinni być wyjęci spod jurysdykcji państwowej. Powinna ich obowiązywać tylko jurysdykcja kościelna. Księża powinni mieć immunitet od przepisów prawa państwowego. To na pewno doskonale wpłynie na problem kościelnej pedofilii. Jestem pewien, że liczba skazanych pedofilów spadnie wręcz do zera. Nieco gorzej z liczbą molestowanych dzieci. Co Wojtek sądzi o papieżu Franciszku? Papież ma okropne buciory i słabe gadane, ogólnie jest jakiś lichy. Ma bałagan w głowie, jakiś bigos, głosi herezję. Nie można mu ufać. Nie podoba mu się też to, że papież apelował o miłosierdzie dla osób homoseksualnych. Właśnie, w sprawie miłosierdzia do gejów. Cejrowski kiedyś skrytykował Lecha Kaczyńskiego za to, że powiedział on, iż trzynastolatka może w pewnych sytuacjach dokonać aborcji. Cejrowski wówczas stwierdził, że Kaczyński nałożył na siebie ekskomunikę. Powiedział wtedy dokładnie, cytuję: Jeśli prezydent Kaczyński mówi, że w pewnych sytuacjach trzynastolatka ma prawo do aborcji, to sam odrzuca prawa Kościoła i nakłada na siebie ekskomunikę. W następną niedzielę nie ma prawa do komunii. Wszystko jest zapisane w katechizmie Kościoła katolickiego. Każdy, kto jest katolikiem, musi go przestrzegać. Jeśli nie, to sam rezygnuje z przynależności do Kościoła. I ja się z Wojtkiem zgadzam. Każdy, kto odrzuca katechizm, nie jest katolikiem i mamy w Polsce może parę procent katolików. Ale spójrzmy, czy katechizmu przestrzega sam Cejrowski. Co mówi o gejach katechizm? Katechizm zatem wprost stwierdza, że powinno się traktować homoseksualistów z szacunkiem, współczuciem i delikatnością. Powinno się unikać wobec nich jakichkolwiek oznak niesłusznej dyskryminacji. Czy Cejrowski traktuje gejów z szacunkiem, współczuciem i delikatnością? No cóż, Cejrowski powiedział, że gejów należy wytykać palcami, bo budzą obrzydzenie. Jak mu jeden gej chciał dać prezent, to powiedział, że od pedziów nie bierze, bo może być zachifione. To raczej nie jest szacunek, współczucie i delikatność. Ewidentnie zatem Wojtek nie przestrzega katechizmu. A zatem, według własnych słów, Cejrowski się ekskomunikował. Wspomnieliśmy o aborcji. Cejrowski jest oczywiście za całkowitym zakazem aborcji, ale to nic nadzwyczajnego u prawaka. Wojtek jednak lubi się wyróżniać i idzie znacznie dalej. Cejrowski chce karać za aborcję dożywociem. Namawia do dokonywania aktów samospaleń przed klinikami, chociaż sam się do tego, nomen omen, nie pali. Cejrowski popiera też strzelanie do aborterów. Powiedział on, cytuję, skoro w obronie dorosłej osoby mamy prawo wyciągnąć broń i strzelać, robią to na przykład policjanci, to tym bardziej w obronie niewiniątek zabijanych w klinikach. Cejrowski twierdzi też, że nie ma takich medycznych przypadków, kiedy ciąża zagraża życiu kobiety.
No rozumiesz, czasem, czasem ratunkiem jest aborcja.
Nie ma medycznych przypadków, kiedy dziecko zagraża zdrowiu matki.
Nie jesteś lekarzem.
Nie ma.
Są.
No to no, spiszmy protokół niezgodności, bo się nie zgodzimy.
Z kim chcesz spisać ten protokół niezgodności?
Tu.
Cejrowski nawet duchowo adoptuje płody i odprawia za nie modlitwy. Cejrowski zatem mężnie broni nienarodzonych dzieciątek, istotek bez mózgów i układów nerwowych. Aż trudno sobie wyobrazić, jak on musi bronić istot czujących, posiadających układ nerwowy i mózg. Na przykład zwierząt. W jednym odcinku swojego szaletu poruszył problem praw braci mniejszych. Posłuchajmy go sami, bo mówił wtedy rzeczy inspirujące.
Jest zabronione transportowanie zwierząt przewożonych na targowiska w sposób zadający im cierpienie albo stres. Ja bym chciał posłów poinformować, że na przykład moją mamę stresuje każdy transport. dwadzieścia kilometrów za Warszawę ma pojechać, to ma rajzę fiber przez tydzień. Zakazać, bo jest przecież konwencja nie tylko o ochronie zwierząt, ale i ochronie ludzi też, prawda? Konwencja praw człowieka. Z tego powinno wynikać zakazanie transportu mojej mamy gdziekolwiek. Samolot, pociąg, autobusy skasować, bo się kobieta stresuje. Zabronione jest używanie uprzęży, tu powiem, zabronione jest używanie uprzęży, pęt i innych urządzeń zmuszających zwierzę do przemywania w nienaturalnej pozycji. Więc już nie będzie można byka, który waży prawie dwie tony, na takim kółku za nos prowadzać dla bezpieczeństwa, tylko na wystawę zwierząt pójdzie byk bez kółka i podepcze premiera. Bo taka ustawa będzie. Albo zakazane będą zawody sportowe, gdzie, <laughs> niech pan pokazuje teraz, gdzie koń ma tutaj wędzidło i tak mu się specjalnie kark przygina, żeby mu sprężynowały plecy. To jest nienaturalna dla konia pozycja, trzeba zakazać.
Według tego bystrzaka nie można zakazać przewożenia zwierząt w sposób zadający im cierpienie i stres, no bo jego mama też się stresuje w trakcie podróży. Ktoś wścibski mógłby spytać, czy jego matkę również przewozi się pod przymusem, czy raczej wsiada ona do samochodu dobrowolnie. No bo jeśli to drugie, to chyba Cejrowski nie popisał się z analogią. Popisał się za to brakiem empatii, co jest zresztą typowe dla prawicowca. Nie czujące zlepki komórek? Łapy precz od dzieciątek. Świadome czujące zwierzęta? A kogo to obchodzi? No cóż, wygląda na to, że Wojtek jest dość paskudną i niemądrą osobą. Podobno robi fajne programy podróżnicze, ale żadnego nie oglądałem, więc się nie wypowiem. Cześć.